Nasza szefowa kuchni też już prawie skończyła. Jaki duży i piękny pączek. Betty przecina go na pół. Chyba zamierza dodać nadzienie. Ojej, jak dużo kremu. Jeszcze troszkę posypki. Idealnie. I teraz przykrywamy to górną częścią. Gotowe. Wow. Emma, no, zaczynamy. A, tak, tak. Smacznego, Ben. Kto wygra tę rundę? Myślę, że Ben chce zacząć od pączka Betty. Wow! Jaki duży! I jest w nim tyle kremu! Wygląda na to, że jest za duży i jest w nim za dużo kremu. Kurczę, rozwalił się cały. Następny jest pączek Emmy. Muszę przyznać, że wygląda całkiem nieźle. Spróbujmy. No też jest smaczny. I na koniec pączek babci.
Wow!
No i co, Ben, co myślisz? Super! Ben jest zachwycony i właśnie wyłonił zwycięzcę. Gratulacje dla babci, to zasłużona wygrana. Hurra! O tak! Dziękuję.